Dla mnie informacja w tej aktualizacji. Crouch Headshot Bug Fix. Czyli na pewno nieraz się spotkaliście z tym, że dostaliście w łeb z kucaka. Ja to nazywam kucak, ale to jest ten glitch na heady. Co kucasz, wstajesz i automatycznie masz na heada i walisz heada. No to tu Garena napisała, że są pewni, że to naprawią, ale nie w 100%. Czyli możliwe, <laughs> ale sami zobaczymy. Napisali, że wierzą w to, że się zmieni, że będzie dobrze, ale nie są pewni. Tak jak to tutaj wytłumaczyli, to teraz podczas wstawania z kucania będzie celownik automatycznie się przenosił parę centymetrów, milimetrów w bok, w górę, w dół. Będzie tak porozrzucany. Nie będzie automatycznie na heada, tylko będzie prawo, lewo, góra, dół. Czyli no, co automatycznie wyklucza to, że będziemy mogli dostać heada. Jak dla mnie, jak to będzie, to wejdzie ta aktualizacja, że nie będzie tego glitchu, no to będzie najlepsza aktualizacja do tej pory, bo no nie ukrywajmy, sam tego używam, ale na wyższym poziomie to trzeba tego używać, żeby nie zostać zjechanym przez innych proplayerów tak zwanych. No i dobra, i to szanuję, za tą informację szanuję. Dobra, custom roomy. Będzie więcej możliwości tworzenia customów. Będą nowe opcje tworzenia customów. Będzie można wybierać, gdzie się spawnią samochody, szybkość poruszania się i szybkość skoku. I naprawiony jest bug, gdzie Unlimited Ammo, że nieskończona amunicja nie działała. No to teraz będzie działała w grze. Dobra, nowy charakter. Nowa postać będzie A124. No to ją ocenicie sami, ona tam z EP chyba do HP szybciej dodaje. Albo jakoś od razu jak bierzemy, już nie wiem dokładnie, jak to jest. Ale będzie coś z EP. No. Z EP do HP dodaje. Dobra, hot zona. No to hot zony będą teraz dostępne też na rankedach. Hot zona to jest to, jak graliście na klasikach, powiedzmy, jeżeli ktoś grał na klasikach, to pojawiała się taka niebieski okrąg, niebieskie koło gdzieś na mapie i tam leżały same najlepsze przedmioty typu level 3, foregrip, West trójka, scope czwórka, silencery i takie rzeczy tam leżały, no to teraz też będą dodane na rankedy.
Dobra, Repair Kit. Te takie żółte skrzyneczki, kojarzymy? Takie żółte skrzyneczki, które są na klasikach, na customach. No to one również będą dodane na rankedach i to mnie bardzo cieszy, bo to jest bardzo przydatne, bo czasami klatę mamy taką zniszczoną, no i trzeba sobie jakoś radzić, a to bierzemy sobie do plecaka i jak po fightingu, jak wygramy, po walce z jakimś przeciwnikiem, mamy klatę zniszczoną, no to sobie naprawiamy. No to też na plus. Auto pick-up. Auto pick-up będzie naprawiony, bo coś tam podobno było z tym zbugowane, coś nie tak podnosiło, coś wybierało gorsze przedmioty, tak więc to też poprawili, to też na plus. A i będzie wybierało nam klatę czy tam hełm z lepszą wytrzymałością. No. Dobra, nowa wyspa. Jak się przenosimy z lobby na wyspę, to będzie nowa wyspa do świętowania drugich urodzin Free Fire. Optymalizacja grafiki na Bermudzie. I tutaj jest pozmienianie trochę budynków. Niektóre drzwi coś tam odbugują. A i właśnie, i nie będzie kamperów już na faktorce. Zrobią Sky Window, no to Sky Window, okno dachowe na dachu na faktorce i platformy w środku faktory, w których podobno będzie można wejść na dach. Czyli już nie będzie takich, przypuszczam, że nie będzie kamperów na faktorce. Toxic Zona. Pewnie też spotkaliście się po dangerze na klasiku, że po dangerze pojawia się takie zielone, coś gówienko takie małe, że niszczy wam klatę, hełm. No to tego na szczęście nie dodadzą do rankedów, co szanuję, bo to jest naprawdę zrąbane jak dla mnie, ale podobno biła za mocno i zmniejszą damage co sekundę do 2, czyli 2 razy mniej będzie biła, tak na logicznie rzecz biorąc. I nowe takie poboczne, takie mniej ważne już aktualizacje, no to będą zoptymalizowanie nagród, ikon nagród. Nowa misja będzie siedmiodniowa, gdzie będzie można wykonywać misje i odblokowywać nagrody. Będzie pozmieniany trochę Dead Uprising, to ten mod zombie, za który możemy wygrać różne nagrody. Te karty, co nam wyskakują po gierkach. Będzie dodany nowy typ zombie i coś tam do bossa. Takie tam głupoty. Będzie można po gierkach zdobywać activity points za granie i za wykonywanie misji, które będziemy mogli wymieniać na nagrody w grze.
Będą zoptymalizowane kreacje charakterów, to znaczy jak mamy za tam 16, 12 tysięcy golda albo 16 tysięcy golda takie ten strój do charakteru do kupienia, no to one będą lepiej wyglądały. Będzie nowe lobby i inny obrazek będzie na lobby. Nowe obrazki przelogowywania się, ładowania w tle. Jak już z lobby wchodzimy na wyspę spawnową albo z tej wyspy do gry, jak już wchodzimy, to będą nowe obrazki. Nowy, na przykład animacja będzie optymalizacji, nowa animacja w Lucky Royalu będzie, sorry. W inkubatorze będzie trochę jedna nowość. Będzie możliwe pobieranie części mniejszych ze strojami. Zawsze po aktualizacji musimy pobierać nowe stroje itp. Itd. No to nie będziemy musieli teraz pobierać w jednej paczce, tylko będziemy mogli sobie podzielić na parę. Tak jak tutaj jest napisane. No i to tu jeszcze będzie. A, nowe nagrody będą gildyjne. No, jak teraz jak kupowaliśmy taką skrzynkę, co nam wyskakiwała oferta na 24 godziny, to wyskakiwało nam w gildii, że możemy sobie zalosować i ileś tam guild tokenów zgarnąć. No to teraz podobno będą nowe nagrody. Polepszone będą itemy i samochody zoptymalizowane. To znaczy kolizje on the hallway w okolicach Bulls, tej niedawnej miejscówki, którą dodali, no to tam coś było nie tak, no to to naprawili. I no te itemy, no to będzie pewnie grafika zmieniona czy coś, nie wiem, jakoś żeby ładniej to wyglądało wszystko na obrazku. No. I to by było chyba tyle z tych nowości, które wchodzą. Wiadomo, jest ich więcej tych nowości pobocznych, ale to wszystkich wam nie mówiłem, bo to za dużo czasu bym wam zabrał. No i to chyba by było na tyle dzisiaj. Postaram się wrzucić jeszcze ten przed aktualizacją, żebyście mogli się z tym zapoznać. Ale mówię, no, najbardziej to mnie cieszy, nie te customy, Crouch Headshot Bug Fix. Bo nie mówię, sam tego używam, ale to jest naprawdę irytujące, jak ktoś ci z pleców wjedzie na przykład i ci zawali heada. Ale dobra, nie przedłużając. To tak jak mówię, te nowości, które będą, <clears throat> postarałem, Garena się postara, żeby były oczywiście. Nic nie obiecuję, <laughs> jak to zawsze. Znając Garenę, to na pewno się coś odwali, coś naprawią, coś zepsują. Ale to dobra, to zobaczymy za jakieś 2 godzinki. Godzinę, dwie. Dobra, to nie przedłużając, dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że pomogłem. Na razie, hej.